Proszę Państwa, przedmiotem mojego wykładu jest astronomia fal grawitacyjnych. Jest to nowa dziedzina astronomii obserwacyjnej, licząca sobie nieco ponad 9 lat. Mimo że jest tak młoda, to już została uhonorowana Nagrodą Nobla z fizyki, mianowicie w roku 2017 nagroda ta trafiła do trzech amerykańskich astrofizyków, Rainera Weissa, Barry'ego Barisha i Kipa Thorna, za decydujący wkład w detektor LIGO i obserwację fal grawitacyjnych. W czasie swojego wykładu powiem, czym są fale grawitacyjne, jakie mają własności, jakie źródła je wytwarzają, za pomocą jakich detektorów je staramy się wykryć. Rzucimy również okiem na przyszłość astronomii fal grawitacyjnych i powiemy słów parę o polskim wkładzie w badaniach nad falami grawitacyjnymi. Zaczniemy, proszę Państwa, od symulacji komputerowej, którą zaraz, mam nadzieję, z sukcesem uruchomię. W tej symulacji będziemy oglądali pierwsze wykryte źródło fal grawitacyjnych. Zostało ono wykryte dokładnie 14 września 2015 roku i całkiem trafnie można traktować dokładnie ten dzień jako dzień narodzin astronomii fal grawitacyjnych. Obejrzymy w tej symulacji układ dwóch czarnych dziur, które obracają się wokół wspólnego środka masy i promieniują fale grawitacyjne. Ponieważ fale grawitacyjne unoszą energię, w związku z tym te czarne dziury spadają na siebie i w pewnym momencie łączą się w jedną, można powiedzieć, wypadkową czarną dziurę. I jeszcze jest jedna ważna rzecz tutaj do powiedzenia. Oprócz dwóch efektów, czyli oprócz zjawiska czarnych dziur i zjawiska emisji fal grawitacyjnych, widzimy tutaj trzecie zjawisko, które przewiduje ogólna teoria względności Einsteina, w ramach której fale grawitacyjne opisujemy. Pamiętamy, że ogólna teoria względności jest relatywistyczną teorią grawitacji, w której grawitacja jest postrzegana jako geometryczna charakteryzacja czasoprzestrzeni, dokładnie jest zakodowana w krzywiźnie czasoprzestrzeni. Tym trzecim zjawiskiem jest soczewkowanie grawitacyjne. To źródło, którego symulację za chwilę obejrzymy, działo się, proszę Państwa, w dalekiej naprawdę galaktyce odległej od Ziemi o ponad miliard lat świetlnych. Ale ta symulacja posługuje się pewną fikcyjną sytuacją, w której obserwator znajduje się w naszej galaktyce i patrzy dokładnie w centrum naszej galaktyki, które jest gęsto wypełnione gwiazdami. Tak? Teraz pomiędzy obserwatorem a centrum wkładamy ten układ dwóch czarnych dziur i każemy mu ewoluować tak, jak wynika z równań Einsteina, czyli z równań ogólnej teorii względności. I teraz zjawisko soczewkowania grawitacyjnego polega na tym, że światło, które przebiega w pobliżu ciała o dużej masie, ulega zakrzywieniu.
Jeżeli pole grawitacyjne zmienia się, to to zakrzywienie również dynamicznie podąża za zmianami tego pola grawitacyjnego. To jest to, co dokładnie na tej symulacji oglądamy. Gdybyśmy patrzyli na ten układ na tle ciemnego nieba, to byśmy, proszę Państwa, nic nie zobaczyli, dlatego że zderzenie się dwóch czarnych dziur nie wytwarza promieniowania elektromagnetycznego. No to powiedziawszy to wszystko, jesteśmy gotowi do obejrzenia animacji. No i te czarne owale to są dokładnie, można powiedzieć, cienie czarnych dziur. Te czarne dziury spadają na siebie. No i cały czas te efekty świetlne to jest, proszę Państwa, efekt soczewkowania grawitacyjnego, za pomocą którego możemy to w ładny sposób zilustrować. I tutaj już nam się dwie czarne dziury połączyły w jedną czarną dziurę i sytuacja się uspokaja. Czym są fale grawitacyjne? Fale grawitacyjne możemy określić jako zmarszczki w krzywiznie czasoprzestrzeni, które propagują się z prędkością światła. Widzimy tutaj owoc pomarańczy. Zakrzywienie owocu jako całości rzędu kilku czy kilkunastu centymetrów ma nam obrazować zakrzywienie jakiegoś fragmentu czasoprzestrzeni, w którym propaguje się fala grawitacyjna, zaś drobna granulacja skórki pomarańczowej to jest właśnie fala grawitacyjna. Fale grawitacyjne są falami poprzecznymi, mają dwie niezależne polaryzacji i ich amplituda maleje odwrotnie proporcjonalnie do odległości obserwatora od źródła. Te trzy własności fale grawitacyjne dzielą z falami elektromagnetycznymi. To, co je odróżnia od fal elektromagnetycznych, to to, że są to fale kwadrupolowe. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli mamy jakieś źródło, na przykład pulsującą gwiazdę, która zmienia się w ten sposób, że cały czas pozostaje sferycznie symetryczna lub osiowo symetryczna, to takie źródło nie będzie emitowało fal grawitacyjnych. Żeby pojawiła się fala grawitacyjna, musimy zaobserwować jakieś odstępstwo od osiowej symetrii i to odstępstwo musi zmieniać się wraz z upływem czasu. Jak możemy, proszę Państwa, wykryć obecność fali grawitacyjnej? Teoretycznie w bardzo prosty sposób, mianowicie wystarczy przygotować kołowy pierścień cząstek i czekać, aż w płaszczyznę ekranu uderzy fala grawitacyjna w kierunku, który jest dokładnie prostopadły do płaszczyzny tego ekranu. Jeżeli fala padająca ma tak zwaną polaryzację plus, to będzie ona deformowała ten pierścień cząstek w sposób tutaj pokazany. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z falą monochromatyczną, czyli z falą o dobrze określonej długości i dobrze określonym okresie drgań, także pomiędzy pierwszym a ostatnim obrazkiem upływa czas dokładnie równy okresowi drgań tej fali. No i widać, że w pierwszym półokresie ten pierścień jest ściskany w kierunku pionowym, rozciągany w kierunku poziomym. W drugim półokresie ta tendencja jest odwracana.
Tutaj mamy drugą polaryzację, która nazywa się polaryzacją krzyż. Możemy to wszystko znów sobie animować. Tutaj do animacji, proszę Państwa, użyliśmy nie pojedynczego pierścienia, ale całej rodziny pierścieni, które nałożyliśmy na powierzchnię cylindryczną i ta fala, którą tutaj widzimy, propaguje się w kierunku dokładnie równoległym do osi takiej powierzchni cylindrycznej i jest to fala polaryzacji plus. Tutaj mamy, proszę Państwa, mnóstwo informacji na tym slajdzie. Całej nie wykorzystamy, mianowicie chodzi tutaj o źródła fal grawitacyjnych, które w naszym kosmosie występują i o sposoby wykrywania tychże fal. Tutaj mamy grubą białą kreskę, powyżej mamy okresy drgań fali grawitacyjnej, a poniżej mamy częstotliwość tych fal wyrażoną w hercach. I zaczynając od fal o najwyższej częstotliwości, źródłami są pulsary, czyli rotujące gwiazdy neutronowe, które charakteryzują się tym, że wyświecają wąską wiązkę promieniowania elektromagnetycznego w sposób przypominający nieco latarnię morską. Mamy wybuchy supernowych, mamy różnego rodzaju układy podwójne złożone przede wszystkim ze zwartych obiektów. Zwartymi obiektami astronomowie nazywają czarne dziury o masach gwiazdowych, gwiazdy neutronowe bądź też białe karły. Mamy również dużo bardziej ekstremalne układy czarnych dziur złożone z supermasywnych czarnych dziur. Jak wiemy, praktycznie w każdej galaktyce w jej jądrze znajduje się supermasywna czarna dziura, czyli czarna dziura o masie rzędu od milionów do nawet dziesiątek miliardów mas Słońca. Okazuje się, że galaktyki w skali astronomicznej całkiem często się zderzają. Jeżeli dwie galaktyki zderzą się ze sobą, no to wówczas te czarne dziury, które tkwią w jądrach galaktyk, zaczynają krążyć wokół siebie i tworzą bardzo intensywne źródło promieniowania grawitacyjnego. Dalej mamy, proszę Państwa, całą gamę różnych rodzajów promieniowania wytwarzanych we wczesnym wszechświecie. Ja wspomnę tylko o epoce inflacji, całkiem jeszcze dyskutowanej przez fizyków, teoretyków i kosmologów. Otóż w epoce inflacji powinny powstać charakterystyczne dla tej epoki fale grawitacyjne i powinny one wypełniać w tej chwili wszechświat jako tło, bardzo podobne do mikrofalowego promieniowania tła. Teraz popatrzmy na sposoby wykrywania tych fal. Więcej powiemy o tych detektorach, które w tej chwili działają i z sukcesem wykrywają fale grawitacyjne. Są to tak zwane interferometry laserowe, które znajdują się na powierzchni Ziemi. Dalej mamy projekt umieszczenia interferometrów laserowych w przestrzeni kosmicznej. To jest niedaleka, miejmy nadzieję, przyszłość. I dwie metody, które działają. To jest chronometraż pulsarów oraz badanie polaryzacji mikrofalowego promieniowania tła.
I tak, zacznijmy może od polaryzacji mikrofalowego promieniowania tła, ponieważ w roku 2014 ogłoszono, że w ramach projektu BICEP 2 znaleziono pewne fluktuacje w polaryzacji mikrofalowego promieniowania tła, które wydawało się, że można zinterpretować jako wynik oddziaływania fotonów tego promieniowania właśnie z tłem fal grawitacyjnych, które powstało w epoce inflacji. Wtedy mówiono, że to jest być może pierwszy eksperymentalny fakt, który przemawia na korzyść teorii inflacji. Niestety w niecały rok po tym ogłoszeniu odkrycie zostało wycofane, ponieważ okazało się, że te drobne modyfikacje były spowodowane przez nieuwzględniony dostatecznie precyzyjnie pył w naszej galaktyce. Chronometrażem pulsarów jest nieco lepiej. W zeszłym roku, proszę Państwa, cztery grupy, które ten sposób badania fal grawitacyjnych uprawiają, ogłosiły, że ich dane wskazują całkiem przekonująco na to, że w tej obszarze naszej galaktyki, w której istnieją pulsary, jest również tło fal grawitacyjnych. Jaka jest idea tutaj pomiaru? Idea jest taka, proszę Państwa, że jak się obserwuje równocześnie wiele pulsarów, no to każdy z nich wysyła w regularnych odstępach czasu impulsy elektromagnetyczne i te czasy pomiędzy kolejnymi impulsami są lekko modyfikowane poprzez obecność fal grawitacyjnych. I jeżeli jedna i ta sama fala modyfikuje kilka pulsarów, no to powinno widać być korelacje pomiędzy tymi zaburzeniami. No i takie korelacje zauważono. Nie jest to jeszcze bardzo pewne odkrycie, ale wszystko wskazuje na to, że w ciągu kilku lat będzie postawiona kropka nad i, będziemy na pewno wiedzieć, czy to są fale grawitacyjne, jakie są źródła tych fal. Teraz parę słów o interferometrach laserowych. Tutaj na fotografii widzimy fragment interferometru laserowego Virgo, który się znajduje we Włoszech, w Toskanii, niedaleko Pizy. I na krótkiej animacji zobaczymy, jaka jest zasada działania tego urządzenia. Otóż mamy laser, który świeci wiązkę światła na zwierciadło półprzepuszczalne. To zwierciadło dzieli wiązkę na dwa fragmenty, które się poruszają wzdłuż dwóch wzajemnie prostopadłych ramion. Na tej animacji światło w jednym ramieniu jest zaznaczone jako żółta sinusoida, w drugim jako sinusoida niebieska. Światło powraca do zwierciadła półprzepuszczalnego. Niewielka ilość światła, interferując ze sobą, dąży do fotodetektora. I teraz jak się pojawia fala grawitacyjna, to proszę Państwa, ona w niewielkim stopniu zmienia długości ramion tego urządzenia. Jeżeli zmienia długości ramion, to zmienia się wzajemna faza światła niebieskiego i żółtego, czyli zmienia się natężenie interferencji tego światła. No i to jest właśnie mierzone za pomocą fotodetektora i w ten sposób stwierdzamy obecność fali grawitacyjnej. Jak małe zmiany długości ramion interferometru trzeba mierzyć, proszę Państwa? Bardzo małe. Przynajmniej zmiany rzędu 10 do potęgi minus 18 metra. Można powiedzieć, że to jest 1/1000 średnicy protonu, czyli jądra atomu wodoru. Można też na to spojrzeć w nieco inny sposób, mianowicie 10 do minus 18 metra to jest 10 do potęgi minus 21 razy 1 kilometr. Długości ramion tego interferometru to są 3 km, więc można powiedzieć, że liczba 10 do minus 21 to jest rząd wielkości dokładności względnej, z jaką trzeba mierzyć zmianę odległości. To jeżeli byśmy z tą dokładnością względną chcieli zmierzyć rozmiar naszej galaktyki, Układu Drogi Mlecznej, która ma rozmiar rzędu 100 tysięcy lat świetlnych, to trzeba by tego pomiaru dokonać z dokładnością do 1 metra. To, że te zmiany, proszę Państwa, mierzone zmiany długości ramion interferometru są tak małe, wynika z tego, że fale grawitacyjne są bardzo słabe w porównaniu z szumami instrumentalnymi, które w takim interferometrze występują. Tutaj mamy taki typowy przebieg czasowy fali grawitacyjnej, która jest związana ze zlewaniem się dwóch czarnych dziur. Natomiast tutaj widzimy to, co rejestruje detektor. Na osi poziomej mamy czas, na osi pionowej pewną wielkość bezwymiarową, która jest właśnie miarą tego, jak silna fala grawitacyjna powoduje zmianę długości ramion interferometru i kolorem niebieskim jest oznaczony szum. Natomiast to małe coś czerwone to jest sygnał, który w tym szumie trzeba wykryć i to jest z astrofizycznego punktu widzenia sygnał bardzo silny. Jego amplituda jest około 1000 razy mniejsza od amplitudy szumu. A zatem potrzebne są bardzo specjalne metody analizy danych, by tak słabe sygnały można było w tym szumie znaleźć i by można było jeszcze estymować parametry tych sygnałów, które niosą informacje o źródłach fal grawitacyjnych. Na tej mapce mamy, proszę Państwa, wszystkie działające w tej chwili interferometry laserowe. Jeden interferometr, który nie za długo ma zacząć działać. Działające są oznaczone kolorem żółtym. Mamy dwa amerykańskie detektory LIGO. To są te dwa detektory, które wykryły w 2015 roku pierwsze źródło fal grawitacyjnych. Mamy detektor europejski Virgo, o którym już mówiłem. Mniejszy detektor w Niemczech Geo 600, który służy jako detektor testowy. Właściwie za jego pomocą testuje się różne ulepszenia czy techniki, które pozwalają zwiększyć czułość dużych detektorów. No i interesujący japoński detektor Kagra. Interesujący dlatego, że znajduje się pod ziemią w nieczynnej kopalni Kamiokande, która znana jest również z tego, że znajduje się tam detektor neutrin Super Kamiokande.
No i mam jeszcze kolorem pomarańczowym zaznaczony projekt LIGO India, umieszczenia kopii amerykańskiego detektora w Indiach. Ten detektor powinien zacząć zbierać dane przed rokiem 2030. Do tej pory detektory LIGO, Virgo i Kagra odbyły trzy kampanie obserwacyjne, które się nazywają wdzięcznie O1, O2 i O3. I w ramach tych trzech kampanii odkryto nieco ponad 90 źródeł fal grawitacyjnych. W ogromnej większości są to układy dwóch czarnych dziur. Mamy też kilka układów, które zawierają gwiazdy neutronowe. Są to układy gwiazda neutronowa, gwiazda neutronowa, bądź jedna gwiazda neutronowa z jedną czarną dziurą. Aktualnie trwa kampania obserwacyjna O4, która się skończy w połowie przyszłego roku. I w czasie tej kampanii są ogłaszane publiczne alerty o kandydatach na możliwe źródła fal grawitacyjnych. W każdym takim alercie znajduje się położenie źródła na sferze niebieskiej. Także wszyscy astronomowie, którzy dysponują teleskopami czułymi na różne zakresy promieniowania elektromagnetycznego, mogą spojrzeć w ten fragment nieba i zobaczyć, czy też coś widzą. Jak dzisiaj około godziny 12 sprawdziłem, zostało opublikowanych 145 alertów w czasie tej najnowszej kampanii obserwacyjnej. Tutaj mamy, proszę Państwa, grafikę, która pokazuje wszystkie czarne dziury i gwiazdy neutronowe wykryte w czasie pierwszych trzech kampanii obserwacyjnych O1, O2 i O3. Kolorem niebieskim są zaznaczone czarne dziury. Proszę zwrócić uwagę, że każde zdarzenie polegające na zlaniu się czarnych dziur dostarcza informacje o trzech czarnych dziurach, o dwóch początkowych i o tej, która jest wypadkową czarną dziurą, która powstała w wyniku zlania się tych czarnych dziur początkowych. I ja chciałbym tylko zwrócić uwagę na te czerwone kropeczki. One oznaczają wszystkie czarne dziury, które zostały do tej pory wykryte za pomocą innych niż astronomia fal grawitacyjnych metod. Widać, jak efektywna jest astronomia fal grawitacyjnych, jak wiele informacji na temat czarnych dziur dostarcza w porównaniu z innymi metodami. Proszę Państwa, trzeba powiedzieć osobno o wyjątkowym źródle, które zostało wykryte w sierpniu 2017 roku. Było to zderzenie się dwóch gwiazd neutronowych. Dlaczego to źródło jest wyjątkowe? Dlatego, że ono jest początkiem kolejnej, można powiedzieć, subdyscypliny astronomii obserwacyjnej, która w języku angielskim nazywa się Multi-Messenger Astronomy. Nie ma jeszcze powszechnie przyjętego odpowiednika polskiego. Ja najbardziej lubię nazwę astronomia wielu posłańców. Chodzi o to, że po raz pierwszy i niestety jak do tej pory jedyny udało się zaobserwować źródło fal grawitacyjnych również za pomocą promieniowania elektromagnetycznego.
I to z pełnego zakresu widmowego, czyli począwszy od wysokoenergetycznych promieni gamma, tak naprawdę to zderzenie jest identyfikowane jako przykład tak zwanego krótkiego błysku gamma, poprzez nadfiolet, promieniowanie widzialne, podczerwień, aż do promieniowania radiowego. Mało tego, mówi się, że to jest początek kosmologii fal grawitacyjnych, dlatego że identyfikując galaktykę, w której te dwie gwiazdy neutronowe zderzyły się, można dokonać pomiaru przesunięcia ku czerwieni tej galaktyki. Obserwacje fal grawitacyjnych pozwalają oszacować odległość do tej galaktyki. Mając te dwie rzeczy, można, proszę Państwa, zupełnie niezależnie oszacować wartość stałej Hubble'a. I pojawia się nowa metoda pomiaru stałej Hubble'a. Osoby, które się troszkę kosmologią interesują, wiedzą, że w tej chwili mamy tak zwaną Hubble tension, ponieważ różne metody tradycyjne pomiaru stałej Hubble'a prowadzą do różnych niezgodnych ze sobą wyników. Także przyszłość kosmologii fal grawitacyjnych jest też bardzo pożądana. Obejrzymy teraz wizję już bardziej artystyczną tego, jak takie dwie gwiazdy neutronowe się zderzają. To jest zupełnie coś innego niż zderzanie się czarnych dziur, ponieważ czarne dziury są w większości próżnią. Natomiast tutaj zderza się bardzo gęsta i gorąca materia, no i wybuch ma charakter katastroficzny. Nie mogłem, proszę Państwa, nie pokazać tego slajdu, na którym mamy aktualną informację dotyczącą tego, jak powstają pierwiastki chemiczne w kosmosie. Różne kolory, różne mechanizmy powstawania pierwiastków chemicznych opisują. W wielkim wybuchu, który jest oznaczony kolorem czerwonym, powstał cały wodór, czyli protony, niemal cały hel i odrobinę litu. Wszystkie inne pierwiastki powstają za pomocą innych mechanizmów i tutaj żółtym kolorem zaznaczono te pierwiastki w tych ilościach, które powstają, jak się wydaje, w wyniku zderzeń dwóch gwiazd neutronowych. No i proszę zobaczyć, że mnóstwo tych pierwiastków powstaje, na przykład większość platyny i złota powstaje właśnie w takich zderzeniach. Jaka jest przyszłość astronomii fal grawitacyjnych? Po kampanii obserwacyjnej O4 na pewno będzie kampania obserwacyjna O5, być może też kolejna kampania obserwacyjna. W przerwach pomiędzy kampaniami detektory są ulepszane, tak by ich czułość była coraz lepsza. Kolejnym projektem, który czeka na realizację, jest, jak już wspomniałem, projekt umieszczenia interferometru laserowego w przestrzeni kosmicznej. Jest to projekt LISA. Jest to bardzo piękny projekt z punktu widzenia mechaniki nieba, proszę Państwa, ponieważ Jak widzimy na tej animacji, interferometry będą tworzyły trójkąt równoboczny, zaznaczony kolorem czerwonym, który będzie się poruszał w ten sposób, że jego środek będzie gonił Ziemię, która jest na tej animacji oznaczona niebieską kropką. Dalej mamy dwa projekty budowy większych interferometrów laserowych. Jest to bardziej wyrafinowany projekt europejski o wdzięcznej nazwie Einstein Telescope albo ET. W ramach tego projektu ma być zbudowany interferometr pod ziemią w kształcie trójkąta równobocznego. Długość boku tego trójkąta to ma być 10 kilometrów. Natomiast Amerykanie trochę bardziej, że tak powiem, bezpośredni sposób chcą zadziałać i chcą zbudować większą wersję detektoru LIGO. Dziesięciokrotnie większą. To znaczy jest to interferometr laserowy, który ma dwa ramiona wzajemnie prostopadłe. Długość każdego z ramion ma być równa 40 kilometrów. Te detektory mają być około 10 razy bardziej czułe od tych detektorów, które w tej chwili działają, co oznacza, że powinny mniej więcej 1000 razy więcej źródeł wykrywać, jeżeli źródła są rozłożone jednorodnie w przestrzeni. No i zbliżamy się już, proszę Państwa, do szczęśliwego końca. Kilka słów na temat wkładu polskich naukowców do astronomii fal grawitacyjnych związanego z udziałem w projekcie Virgo. Otóż od roku 2009 istnieje nieformalna grupa aktualnie zrzeszająca około 30 naukowców o nazwie Polgraf. Ci naukowcy reprezentują te uniwersytety i instytuty badawcze, które tutaj wypisałem. Częścią tej grupy jest również niewielka grupa Wydziału Fizyki Uniwersytetu w Białymstoku. Ta grupa jest częścią konsorcjum Virgo Collaboration, które to konsorcjum zajmuje się detektorem Virgo, jego rozwojem i utrzymaniem, a na mocy innych umów wspólnie z naukowcami związanymi z detektorami LIGO i KAGRA, czyli z wszystkimi dużymi interferometrami laserowymi, wspólnie analizuje dane. Także mamy dostęp do wszystkich najnowszych danych i mamy tam swoje określone zadania, które są tutaj wypisane, o których już nie będę mówił. I już na sam koniec zwrócę uwagę na to, że z tego właśnie powodu 9 polskich naukowców, do których nieskromnie powiem, ja również należałem, było współautorami fundamentalnej pracy donoszącej o pierwszej obserwacji fal grawitacyjnych z roku 2016 opublikowanej Physical Review Letters. Jak już powiedziałem, samo odkrycie zostało uhonorowane Nagrodą Nobla i współautorami tej pracy jest też trzech noblistów z roku 2017, ale wszystkich autorów jest ponad 1000. I już wszyscy autorzy i kilku dodatkowych naukowców zostali uhonorowani innymi, nieco mniej prestiżowymi nagrodami.
mianowicie Special Breakthrough Prize in Fundamental Physics i Gruber Prize in Cosmology w roku 2016, zaś część polska autorów została również uhonorowana polskimi nagrodami naukowymi, mianowicie medalem Mikołaja Kopernika Polskiej Akademii Nauk i zespołową nagrodą naukową imienia Wojciecha Rubinowicza Polskiego Towarzystwa Fizycznego. I ostatnia rzecz, proszę Państwa, pochwaliwszy się, teraz mam propozycję dla Państwa, można zajrzeć na tę stronę einsteinathome.org i z tej strony można pobrać odpowiednie, darmowe oczywiście oprogramowanie i w czasie wolnym na swoich komputerach domowych bądź telefonach komórkowych szukać fal grawitacyjnych w danych zebranych przez detektor LIGO i pulsarów elektromagnetycznych w archiwalnych danych zebranych przez różne instrumenty typu na przykład niedziałającego już niestety największego na świecie radioteleskopu w Arecibo na Puerto Rico. Proszę zwrócić uwagę, że do tej pory znaleziono w ten sposób ponad 100 pulsarów elektromagnetycznych. Niestety nie znaleziono żadnego źródła fal grawitacyjnych, ale być może ktoś z Państwa takie źródło znajdzie, co byłoby zauważone i nawet w annałach nauki zanotowane. Podsumowując, obserwacje fal grawitacyjnych zapoczątkowały nową erę astronomii fal grawitacyjnych wraz z astronomią wielu posłańców i kosmologią fal grawitacyjnych. Dziękuję Państwu za uwagę.